Mamy nowe podejrzewania dotyczące mojej gry w Roblox. Tak na razie to wygląda. Tak na razie to wygląda. Tam na razie jest stacja, a tu coś się kryje. Właśnie tu się kryje nowy pociąg, który się tworzy. I to jest klas 800, jak mówiłem. I nie, jak wiem oczywiście. Dalej przechodzimy do nowej platformy, która będzie na 100%. Więc doczekajcie się nowej gry. To jest środek budynku, stacji, tak, stacji. Środek i no jest super. Tu są drzwi stacji, żeby kupić bilet. No wiecie jaki. Na Polregio albo ICC. A, drzwi już były. To mamy informacje. Co dodano w informacjach? W informacjach dodano polecamy SKM. Więc może będzie też SKM tutaj? Może? Darłowo. Darłowo, nad morzem. Tak, nad morzem Darłowo. No i akurat tutaj nie ma tej informacji, ale ważne, że jest stacja. Więc na 100% będą te liksy, więc na dzisiejszym filmie to było tyle. A ja się żegnam. Pa!